Wysokie góry, miodziane lasy, jako rad na was patrzeć i wsze czasy wspominać, które tu zostały, a wszystko piosenką owiane o wysokich halach, o turniach wiatrem nocy świszczącym, o halach. Muzykanty, grajcie na cztery. Wysokie góry, miodziane lasy, jako rad na was patrzeć, wsze czasy wspominać, które tu zostały, które tu zostały. Kiedy sam przez szloki idę, turystów dookoła nimo, wtedy myślę se o swojej babie w wysokich górach, w miodzianych lasach, jako rad na nią patrzeć i wsze seksy wspominać. Tak oto sobie, moi drodzy, gawędzę. A kiedy przy gawędzie piosnka powstanie, w te sabałowe bajanie i dziołch wspominanie, i życie łatwiejszym się staje. I nie myślcie, że robię to z dumy. Nie myślcie, że robię to z poklasku. Ja pragnę i łaknę sprawiedliwości.
A nie doczesnej chluby, nie doczesnego blasku.